W tym paskudnym świecie siódemki pojawił się ktoś nowy. To młoda, dobra, ale nieco naiwna osoba, która świeci przykładem wśród słupków. Po prostu chce oczyścić świat z bandytów. Teraz może już walczyć w World of Tanks. Oto Starlight! W zestawie Starlight znajdziesz ten zabójczy wizerunek i samą Starlight, która jest gotowa pokierować twoje pojazdy. Będzie można też wybrać dwie z sześciu nagród. Wynajem czołgów, misję z mnożnikiem razy pięć do punktów doświadczenia i schematy. Wybór należy do ciebie. Zestaw Starlight zawiera również wyjątkowy medal, dziesięć misji z mnożnikiem razy pięć do doświadczenia po zwycięstwie, nowy zestaw misji bojowych i nagród oraz dzień konta premium World of Tanks. Aby zdobyć to wszystko, kliknij Odbierz ofertę na specjalnej stronie Prime Gaming poświęconej World of Tanks. Powiąż swoje konta Amazon i World of Tanks. Potem wciśnij przycisk Zezwól, aby skorzystać z oferty. To jest łatwe. A teraz ruszaj po swoje łupy. Jesteś już w grze? Wyjdź i zaloguj się ponownie. Więcej informacji znajdziesz na oficjalnej stronie. Powodzenia na polu bitwy! Chociaż ze Starlight u sterów wszystko pójdzie gładko.